Matura ustna. Trening wypowiedzi. Część pierwsza. Prowadzenie rozmowy. Rozmowa wstępna. Ćwiczenie pierwsze. Rozpoczynanie i włączanie się do rozmowy. Przepraszam, chciałam tylko powiedzieć, że...
Excuse me, I'd just like to say that...
Czy mogę coś powiedzieć?
May I say something?
Czy mogę przerwać?
May I interrupt?
Przepraszam, że przerywam, ale...
Sorry to interrupt, but, uh...
Czy mogę coś dodać?
Could I add something?
A propos,
By the way,
to mi przypomina...
that reminds me of...
Rozumiem, co masz na myśli, ale...
I see what you mean, but, uh...
Tak, ale...
Yes, but...
Ćwiczenie drugie. Prośba o powtórzenie, wyjaśnienie. Słucham?
Pardon? Sorry?
Przepraszam, nie całkiem zrozumiałam.
Sorry, I didn't quite catch that.
Przepraszam, umknęło mi to.
Sorry, I missed that.
Czy mógłby pan powtórzyć?
Can you say it again, please? Could you repeat that, please?
Czy mogłabym prosić o powtórzenie?
Would you mind repeating that, please?
Nie jestem pewna, czy rozumiem.
I'm not sure if I understand.
Czy mógłby pan to wyjaśnić?
Could you explain that, please?
Co rozumiesz przez...
What do you mean by...
Co to słowo dokładnie znaczy?
What does this word mean exactly?
Ćwiczenie trzecie. Zastanawianie się, wyrażanie wahania. Niech zobaczę.
Sample complete. Ready to continue?